Siemano, dzisiaj się z wami witam w takiej trochę innej scenerii, ponieważ już w pociągu w drodze do Warszawy, bo tak, pojechałam sobie na weekend do Warszawy i już widzicie pierwsze ujęcia z niej. Jak już dojechałam i przyjechałam w piątek, byłam przed mniej więcej 12 i później wracałam w niedzielę koło 18, w sensie chwilę po 18. Miałam pociąg powrotny. I tutaj już widzicie Pałac Kultury i Nauki. Obeszłam go całego, czy jego całego. Przepraszam, mój polski nie jest świetny, pomimo że jestem z Polski. I oczywiście byłam w środku tylko po pamiątki, żeby wejść. I tak jak widzicie, masę ujęć porobiłam fontan, posągów, przepraszam, tak jest jak się śpieszę. I pomników, które pewnie w dalszych ujęciach się pojawią. I oczywiście piątek spędziłam praktycznie cały, powiedzmy cały, w Złotych Tarasach. Tutaj też sobie nakupowałam w Sweet Factory, oczywiście byłam, obowiązkowo musiałam być, sobie pokupować. Na czekoladzie na gorąco też musiałam być, nie mogło tego zabraknąć. Tutaj miałam na obiad pizzę w jeden dzień i makaron. Jakoś w kolejnych dniach miałam maka i też w któryś dzień byłam na pizzy. Tak jak, nie wiem, czy to będzie jeszcze, bo ja niektóre zlepki odrzucałam, przepraszam, więc tak troszeczkę inaczej ten vlog jest zrobiony. Bo tutaj mamy chyba Nowy Rynek, to byłam na wystawie, ona jeszcze będzie trwała jakoś do początku września, Urbex w fotografii, a ujęcia z Urbex w fotografii będziecie mogli zobaczyć na moim kanale Urbex oczami laski, dlatego tak nie wszystko tutaj dodaję, tylko to podzieliłam jakby, wiecie, na, że tak powiem, tematykę swoją. I tak tutaj wygląda w ogóle korytarz w hotelu. I teraz Wam pokażę właśnie, jak wygląda pokój, który dostałam. Tutaj mamy taką toaletę. Jedyny minus, o tutaj Wam macham, hello, który Wam powiem, to umywalka. Ten, nie wiem, czy to marmur, czy no ta płyta ogólnie, jak widzicie właśnie tą umywaleczkę, To ja ledwo tam umyłam zęby i twarz. Ja musiałam na palcach stać, żeby to umyć, nie? No i oczywiście były tutaj takie fajne drzwi. Oczywiście był szampon, jakiś balsam i różne cuda niewida w hotelu, co mnie zdziwiło, że w ogóle był szampon i był balsam, bo to było akurat pierwsze, co widziałam. Nigdy się z czymś takim nie spotkałam. Tak samo jak z wodą w puszce. Też się jeszcze nie spotkałam nigdy. A tutaj pierwszy raz, że tak powiem, taki hotel mi się trafił. A to był pierwszy lepszy. I tutaj widok mój z okna. Miałam pokój na czwartym piętrze. I za chwilę Wam pokażę, jak wyglądały moje śniadanka. O, właśnie tutaj widzicie. I to nie była Nutella, to był budyń czekoladowy. Nie róbcie tak. To było najgorsze połączenie gofry i budyń, także nie polecam. A teraz tak na koniec Wam pokażę, jakie pamiątki sobie kupiłam. I tutaj widzieliście bransoletkę i bryloczek. Bryloczek z napisem Polska, a taka kolorowa bransoletka z napisem Warszawa. Takie cukierki z Lindt czekoladowe, a tutaj widzicie żelki, krówki i takie różne rzeczy z Sweet Factory. I te cukierki z Lindt bodajże w 6 różnych smakach kupiłam. I ogólnie tak. Tutaj mamy truskawkę, tak wygląda, w sensie truskawkę w białej czekoladzie. Tutaj mamy białą czekoladę i to są takie jakby chrupki w białej czekoladzie i też w podobnym opakowaniu, bo też żółte, była po prostu zwykła biała czekolada, która też była bardzo dobra. I to jest taki błękitny, to jest chyba kokos, a takie zielone, delikatnie zielone, taki morski, trochę jak moje włosy, pasuje mi, tak samo jak ten niebieski. To jest mięta, no, czyli w sumie 5 smaków było. Ale dobra, to lekka pomyłeczka, tylko o jeden to tam, to się wytnie, nie? <laughs> Także jeżeli chcecie, to zrobię Wam na odcinku test tych z Lindt, w sensie osobny odcinek, nie? Plus przetestujemy sobie, tutaj mamy jakieś chyba 5 albo 6 smaków krówek różnych, w sensie po jednym z każdego smaku i sobie też przetestujemy to. Wcześniej jadłam jakieś smaki, ale nie pamiętam jakie. Nie pamiętam, które mi smakowały, które nie, więc jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli taki test. No i wiedziałam, że białą czekoladę ogólną i to, jaką truskawkę będzie mi smakowało. Nie pamiętam, które właśnie wiedziałam, że mi smakuje i wzięłam więcej takich, tylko że białą czekoladę już zjadłam po prostu. Bo była dobra. Truskawka też jest dobra.
To w ogóle mogę Wam powiedzieć. W sumie wszystkie, które wzięłam, były przepyszne, ale drogie. Bardzo drogie. Tak, ale ogólnie, jeśli chodzi o pamiątki, wydałam około 200 zł, może troszkę ponad 200 zł. No plus wiadomo, jedzenie, hotel i pociąg. No to mogłam wydać na weekend około 1000 zł. Może nie, nawet nie 1000 zł, ale coś w tym stylu, powiedzmy. No. To by było na tyle raczej w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję tam na dole, aby kanał mógł się dalej rozwijać, a Wy, żebyście dostawali powiadomienia o nowych vlogach. I komentarz tam na dole. I co? Do zobaczenia za tydzień. Bye.